Dzisiaj ten gra, gramy w Robloxa, albo nawet coś innego. Family Life'a. Może zegarek za dwieście, czyli za pół miliona.
Jajka na piachu. Interesuje.
Jej uśmiech za sto koła. Dobra, zobaczmy. Nie, nie chcę. I patrz, o tutaj mamy jakoś. Patrzymy, co tutaj mamy.
Oki.
Mamy dużo. O, patrzcie. Możemy zobaczyć. One chcą, one chcą zobaczyć, jaki sport gra ten gościu. Chce grać. A tam niech on idzie mountain bike. Dobra, to koniec. Nie chcę tego. Zobaczmy. Możemy zagrać w Flip Skater. Zobaczmy. O, patrzcie, już zaczynamy. O, to jest taki gra, że musisz, że musisz dobrze zalądować, żebyś nie spadł. I, i trzeba spróbować high score'a. Udać. Widzisz, jak o tak nie można. Jak chcecie zainstalować, to już tutaj macie. F nazywa się Flip Skater, jakby coś. Ale, ale ten. Teraz to możemy zagrać Fortnite'a. Muszę na chwilę odpiąć kask, bo ja mam troszkę kask na łeb.
Kask na łeb. On mówi, on mówi taki kask na łeb ma. Ja mam kask na łeb.
Dobra. Okej, lepiej już. Chociaż trochę zimniej. Niż...
Zimniej.
Oko na koci, ty jestem mina! Co mogę sobie zagrać?
Ty masz Fortnite na łeb.
Mm.
Nie.
Mm.
E. Ty nie rób tak, ja ty gówniarzu. Dobra, przestawię i dalej.
Właśnie, przestań.
Ała.
Adamek, co ty tutaj robisz?
Gówno robię.
Nara. <laughs> Dobra, dzień dobry. Uuu, Charlie! Dobra, nie chcę.
Cing, ciang, ciung.
No, tak się. Dobra.
Odwal się sam.
No, dobra, I'm sorry. O, koła Real Madryt. Tak.
Alkohol madle. Ała! Nie na głowie. Co mi tak bijesz? Co mi tak bijesz? Sobie w głowę. On mnie bił na głowę. Sobie rób ten telefon na twój łeb.
Dobra, em, dobra, gra, mamy też Real Madryt. Zaraz się walnę znowu. <laughs> Dobra, musimy wziąć znowu. Dobra.
Tak.
Nie chce mi się tego robić, no to nara.